Słuchaj, chcieliśmy posłuchać o tym O S P.
A tu jest nasza petycja.
Toruniem będzie prawie.
O S P.
O, ludzie się wpisują, fajnie.
Jakbyś mógł tutaj merytorycznie w jakiejś, w jakiejś chwili...
To, to wyłącz na razie, się muszę zebrać do kupy.
Nie, no proszę cię, cofnijmy się tam może kawałek, żeby nas tu nie zagłuszali i, i, i nawijaj.
Jezus Maria, tyle żeś podpisów zebrał?
Co?
Tyle podpisów?
Tak niechcący.
I zaraz będzie więcej.
Dobrze. Zaraz tam staniemy. Albo ja mam pomysł, staniemy na tym i pieszych i będziemy auto auta. Kto podpisze, ten jedzie dalej.
Z O S P, z kilkoma osobami, którymi rozmawiałem dotychczas, yy, nie mają żadnego pojęcia, że jakakolwiek ustawa jest proponowana.
Dobra, Adaś.
Nie wiedzą o zmianach, nic. Mówię o małych, yy, małych stowarzyszeniach po kilkanaście, dwadzieścia powiedzmy osób. Yy, zaczęli dzwonić w kierunku wojewódzkich komendantów O S P i tak dalej.
Aha.
Nie ma żadnych odpowiedzi. Także jeśli chodzi o te wewnętrzne ich przebieg wiadomości, jest żaden.
Rafał. Weź się uspokój.
No dobra, powiedz, o co chodzi w tej ustawie, bo ja tak pokrótce tam coś powiedziałem, ale wiesz, mogłem coś przekręcić.
Już się tu nagrywa. Powiedz, powiedz, że
Ustawy jako takiej sam nie czytałem, ale jeśli można na YouTubie znaleźć sobie wypowiedź byłego naszego premiera Pawlaka, mowa tam jest o tego typu rzeczach jak zakaz noszenia mundurów przez strażaków, zakaz używania słowa straż
Tak. Ale przez O S P.
przez O S P.
Tak. Mhm.
Chodzi o jednostki O S P małe, które nie spełnią warunków przystąpienia do Państwowej Straży Pożarnej, gdzie lepiej wyposażone jednostki ma, będą miały taką możliwość. Dla tych jednostek będzie to korzystne, bo jest mowa i o pieniądzach, i o dosprzętowieniu, a w przypadku małych na razie niezbyt dobrze to wygląda.
Słyszałem, że podobno zaproponowano im, że mogą działać na zasadzie stowarzyszeń.
Oni są stowarzyszeniami.
Czy są już stowarzyszeniami, okej.
To jest, to są każde takie małe O S P jest stowarzyszeniem i najbardziej niezrozumiałe jest to, dlaczego państwo, nie kładąc ani złotówki, poza dotacjami, które ubiegają się te O S P, yy, ingeruje w
będzie padać.
Tak, takie struktury.
stowarzyszenia, które są całkiem oddolne i terytorialne. Trudno, trudno dzisiaj to nazwać jakoś szczegółowo. Gdzie?
Do dwuna, poczekaj, do dwunastego maja mieli się określić, czy tam y, te zmiany im pasują, czy nie pasują, tak?
No i co, ale jak, jak większość, jak większość tych O S P, no bynajmniej ci, z którymi my tutaj gdzieś tam gadaliśmy, czy mamy wiedzę, nie wiedzą, no to, no to jak to się dzieje, że oni nie wiedzą? No są najbardziej powinni być żywo zainteresowani, a nie wiedzą, nie?
Jest, jest to najciekawsze, że mówi się o konsultacjach społecznych, w których te małe jednostki w ogóle nie są informowane, że coś takiego jest.
Mhm. Mhm.
Gdy próbują zasięgnąć informacji, mówię, w strukturach wojewódzkich, praktycznie struktury te wojewódzkie mają za nich podejmować decyzje. Trudno mi to określić, czy, czy, jest, czy można to ciągle nazywać konsultacjami społecznymi, jeśli nie, nie mam, nie schodzą do poziomu gminnego czy wiejskiego, gdzie no na wsiach mimo wszystko jest najwięcej tych O S P.
Mhm.
Ludzie się spotykają, to jest raz. Organizują imprezy, integracje lokalne i w tym momencie bardziej chodzi o to, chyba żeby zlikwidować te struktury oddolne, bo innego powodu nie widzę.
A ilu tych ludzi jest? Masz jakąś wiedzę? Bo tu Staszek mówił, że...
W Polsce strażaków ochotniczych jest ponad sześćset tysięcy, z czego jeśli część, jeśli część przeszłaby pod Państwową Straż Pożarną, wiadomo, będzie to mniejsza ilość, no ale myślę,
Ile ty mówiłeś? sześćset tysięcy. No właśnie. Ogrom ludzi. Sądzę, że część tych ludzi i tak jest, bo pewnie część pracuje i w P S P, i w O S P jednocześnie działa, nie? Jest to możliwe, czy raczej nie?
nie, raczej nie, raczej nie.
Okej.
O S P są to głównie osoby, które albo są rolnikami, albo pracują w zakładach pracy i po prostu na gwizdek, z własnej chęci, z poświęceniem własnego czasu, no i czasami zdrowia, próbują ratować mienie, czasami życie ludzi, sąsiadów i ludzi mieszkających blisko.
Mhm. Mhm.
To nie są zasięgi kilkuset kilometrowe, ale jeśli jednostka państwowa ma trzydzieści kilometrów, żeby dotrzeć do pożaru, a O S P pięć kilometrów, no szansę raczej zawsze ma ta mała jednostka. Przynajmniej po to, żeby ratować życie i próbować zabezpieczać mienie na przykład.
Mhm. Okej, dobra. Super.
Także temat jest mega ważny.
No jest ważne, słuchajcie, no.
No trzeba na pewno dalej doszukiwać się, jak, w
Martwi tylko to, że, nie, że wszyscy nie wiedzą o tym.
Nie.
jakim kierunku to pójdzie. I najbardziej dziwi to, że nie jest ta wiedza rozpowszechniana w dół. Jeśli rozmawiałem z trzema komendantami małych jednostek O S P, oni o niczym nie wiedzą. Gdzieś tam słyszeli coś w internecie, w telewizji nie ma w zasadzie nic na ten temat. Wiadomo, że jeśli chodzi o na przykład o dodatek do emerytury, który był obiecany już kilka lat temu, Yy, miał być po dziesięcioletnim stażu w straży i uczestnictwie w akcjach. W tej chwili jest to zmiana na, z dziesięciu na dwadzieścia pięć lat. Takie są propozycje.
Mhm.
No to chyba niezbyt na korzyść dla tych osób, którzy jednak poświęcają się dla swoich sąsiadów.
Mhm. Okej. Dobra, dzięki.
No.
Yy, tak, mówił Adam ze Świadomych Bydgoszcz.
A mówił do Was Adam z Świadomi Bydgoszcz.